Cześć, z tej strony Tomek Wilczewski. Połowa września niemal już dobiła, trochę szkoleń się porobiło, trochę wiedzy znowu udało się zyskać i bardzo, bardzo dzisiaj czuję potrzebę podzielenia się, pochwalenia wręcz pewnymi wnioskami i już zmierzam do sedna. Wczoraj oglądałem jakiś materiał w internecie albo w radiu słuchałem, już nie pamiętam, dotyczyło takiej sprawy. Kiedy Polacy jadą na Ukrainę robić interesy, nie są w tym skuteczni, bo są w tym zagrzeczni, próbują się dogadać, a jak przyjeżdża Rosjanin, robi interesy skutecznie, bo praktycznie przychodzi, przemocowo ustala zasady współpracy i jest w porządku. Bo my, nasi przedstawiciele jakby zagraniczni, mówię tutaj też o politykach, oni działają zbyt grzecznie i uprzejmie do reaktywności poszczególnych narodów. Dlatego interesy nie wychodzą. I daję wniosek. Siedzimy z tymi tam, no inaczej, próbujemy się przypodobać Zachodowi i tam jesteśmy mili, ulegli i teoretycznie jakaś współpraca jest możliwa. Kiedy jedziemy na wschód, ta metoda po prostu nie działa. Wiąże się to z tym, że każdy naród ma swoją reaktywność, czyli suma cech stałych, tych genetycznych i cech elastycznych, czyli w tym, w jakiej kulturze dorastają, języku, poglądach i wszystkim, co kształtuje tożsamość narodową. No i teraz do rzeczy. Zamiast przedstawiciele zagraniczni, czy to w biznesie, czy w polityce, powinni jechać w przygotowaniu oddziaływań, wpływów na tych partnerów z zagranicy, to my jedziemy cały czas z mylnymi wnioskami, czyli jedziemy, już tłumaczę, o co chodzi. Jedziemy na wschód, chcąc być bardzo mili i współpracować i pomagać. Okazuje się, że dostajemy tam w cymbał i wyciągamy z tego lekcję, czyli mądry Polak po szkodzie, wyciągamy z tego lekcję, jedziemy na zachód, staramy się być trochę ostrzejsi i nie robimy interesu, bo oni nie chcą na ostro. No i znowu, gdziekolwiek pojedziemy, to jest taka psychologia, czyli interwencja po fakcie. A tu chodzi cały czas o procesy sterowania i jestem przekonany, że politycy, którzy, czy biznesmeni, w większości przypadków, bo niektórzy naturalnie rozumieją te funkcje sterownicze, nie są przygotowani do tego edukacyjnie, wiedzowo, żeby jechać i dostosowywać swój przekaz do zrozumienia, przyjmowania bodźców przez ten naród. Dokładnie tak jak trener. Trener pracuje w trzech fazach. W fazie nauczania, gdzie potrzebne są uwrażliwienia, spokój i bezpieczeństwo i tam trener ma tak oddziaływać. Potem trener jest w fazie doskonalenia i tam ma oddziaływać w układzie rozwijania środowiska, złożoności treści, zwiększania wiedzy, kreatywności, innych kompetencji społecznych. A potem trener ma wejść w fazę trenowania, gdzie ma być wymagający, trudny, więc wręcz stworzyć środowisko zbyt dużych wyzwań dla młodego zawodnika.
Jeżeli te rzeczy się pomieszają, i trening, i współpraca zagraniczna jest po prostu nieskuteczna. I teraz powiem wprost, jesteśmy w dupie z poziomu wpływów <laughs> na siebie samych, na układ właśnie współpracy z innymi narodami. Jesteśmy cały czas takimi pieskami, którzy naśladują innych, zamiast zrozumieć tą przewagę wzorca nad modelem, czyli wpływu zanim przed odtwarzaniem, naśladownictwem i praktycznie post factum dopasowania się do <laughs> mylnego, z błędnej podstawy logicznej dostosowania swojego przekazu do potrzeb klienta w tym przypadku. Tu klientem w sporcie jest młody zawodnik czy doświadczony zawodnik, a w układzie międzynarodowym no to jest robienie interesów czy polityki. To jest niemożliwe, że albo jest to robione, albo jest ta wiedza i jest to robione celowo źle. Zacząłem od tej polityki, no bo po prostu jeżeli ktoś chce z kimś się dogadać, zrobić interes, przekonać go do czegoś, musi wiedzieć, jakich wpływów własnych, prezencyjnych zrobić, jakich komunikacyjnych i jakich dydaktycznych, metodycznych do zrobienia interesu użyć. No przykra sprawa, że no jesteśmy pionkiem, bo gramy jak pionki, nie mamy wpływów takie jak królowa na planszy, że może wszystko, bo działamy po prostu źle. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest już dalej sportowa. Trenerzy, albo w zasadzie do rodziców to kieruję. Drodzy rodzice, warto rozróżnić wpływy na wasze dziecko. Rolą trenera między 7 a 12 lat jest stworzenie warunków treningu, w którym dziecko będzie siebie chwaliło, będzie siebie podziwiało, będzie wewnątrz sterowne i autonomiczne w ocenie siebie. Czyli dziecko będzie zadowolone z siebie, a nie, że trener mi powie dobrze, że trener poklepie mnie po plecach, że trener pochwali za mecz. Takie działanie, które ma miejsce, że rodzice często chcą, żeby trener chwalił dziecko, krzyczał na dziecko, jest czynnikiem zewnątrz sterownym, jest czynnikiem zaburzającym perspektywę wyobrażeniową dziecka, mówiącą o nim samym, dającą odczuć zadowolenie z siebie, co będzie powodowało, że za każdym razem w przyszłości będzie to dziecko ulegało wpływom, manipulacjom, właśnie i znowu wpływom i manipulacjom, czyli będzie nie podejmowało decyzji przed sytuacją, tylko po sytuacji i będą niepowodzenia w tym układzie współprac zagranicznych i tak dalej. Drodzy rodzice, dbajcie, aby proces rozwoju sportowego waszych dzieciaków polegał na tym, że wynikiem sportowym jest to, czy dziecko wraca do domu zadowolone z siebie. Zadowolone w siebie w tym, co się nauczyło, zadowolone w tym, co Co zdobyło, co pomyślało, co powiedziało kolegom, jakie kompetencje nabrało i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie przerzucali winę na świat, że świat nie działa dobrze, na dziecko, będziecie szukali pomocy u psychologa, dlatego, że dziecko nie ma wewnętrznych zasobów. Każdy, kto nie radzi sobie ze sobą, idzie do psychologa. No, prosty temat. To nie jest nieradzenie sobie ze światem, tylko punkt ciężkości najpierw jest w nas. Kolejna rzecz. Dostaję od Was dziesiątki maili, za co mega dziękuję. Pytacie, gdzie są trenerzy Imopeksis, którzy pracują w ten sposób. Cieszę się, że schodzicie do coraz młodszych dzieci, czyli do absolutnego geniuszu, czyli do pięciolatka, gdzie człowiek jako człowiek ma największe potencjały poznawcze, uważnościowe i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Wam za to, ale często pytacie też, czy prowadzę zajęcia, konsultacje indywidualne. Nie robię tego, tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, pomaganie innym i branie za to pieniądze jest nieetyczne. Po drugie, pomaganie innym za szkody, które ktoś inny sporządził, nie jest moim celem, moją ideą. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że pisze na przykład ktoś, że ma 18-letnie dziecko, czy syna, czy córkę, no i czy ja mogę szybko zainterweniować na pomoc. I to się nie da tak zrobić, bo to jest permanentny wpływ, na przykład po to mamy kliniki Imopeksis, czyli tam, gdzie leczymy dzieci po krzywdach, które otrzymały z układu zewnętrznego, czyli szkolnego i trenerskiego. A nie da się zrobić tego interwencją i odczaruje się to, co było przez lata psute. Więc rolą Imopeksis w tym świecie edukacyjną jest to, żeby nie psuć, żeby od razu działać dobrze, a nie potem interweniować i leczyć, bo leczenie jest dużo droższe niż profilaktyka, zapobieganie, a tak naprawdę jest nieskuteczne. Więc życzę każdemu, żeby nie musiał korzystać z psychologa, żeby wszystkie sprawy się układały wewnętrznie dobrze. I do tego służy właśnie edukacja sportowa, czyli rozwój dziecka. Jeszcze bym musiał zerknąć do notatek, co chciałem powiedzieć takiego odkrywczego dla mnie, no bo teoretycznie mówię do siebie tutaj, a jeżeli ktoś słucha, no to wielka wdzięczność dla niego. Może jeżeli sobie nie przypomnę, to nagram to na pewno w kolejnej wiadomości, kolejnej rolce, a tu tylko dodam o naszej platformie edukacyjnej, która za chwilę startuje i to będzie fajna rzecz, bo dziesiątkami albo setkami godzin materiału będziemy się z Wami dzielić i to jest petarda. Proszę, wysłuchajcie ten film dwa razy, bo wiadomo, że w głowie i w sercu jest więcej niż na języku.
Bo myśli generują słowa, ale nie zawsze te słowa dokładnie przekazują, obrazują to, co byśmy chcieli wiedzieć. Dwa największe przekazy. Dostosować się do reaktywności drugiej strony, żeby cokolwiek wyszło skutecznie, a druga rzecz to jest uciekajcie od wpływów między 7 a 12 lat, uciekajcie od wpływów zewnątrz sterownych. Nagradzanie, karanie, chwalenie, obwinianie, cokolwiek, jakakolwiek informacja ma dotrzeć do człowieka, ona ma być na bazie własnych refleksji, a trener generalnie i nauczyciel tworzy drogę do refleksji, a nie wydaje swoją oceną, opinią i porównaniem refleksję za drugą osobę. Może trochę przydługo, może w sam raz. Wielkie dzięki dla wszystkich, dobrego weekendu i do zobaczenia w kolejnych polskich miastach, gdzie wielu wspaniałych ludzi. A, wiem, co chciałem powiedzieć. Dobra, wracam. Kolejna rzecz o tej reaktywności. Zbadaliśmy środowisko Imopeksis rezonansem cybernetycznym. 88% trenerów Imopeksis ma bardzo wysokie motywacje etyczne, czyli chce pomagać drugiej osobie, liczy się cel dobry i metoda dobrowolna, a nie przymusowa w pracy, czyli dają samorealizację, samodecydowanie, samostanowienie dzieciakom w środkach treningowych, które robią i cały czas udoskonalają, reflektują te środki do wyższego poziomu. Czyli te dwie motywacje charakteryzują trenerów Imopeksis. Pamiętaj, że dziecko, jak zapiszesz do grupy, do sekcji, twoje dziecko będzie odbiciem postaw trenera, więc to jest ważne, żeby dziecko odbijało chęć uczenia się i wysoką etykę pomagania innym. I jaka jest różnica między Imopexisem a działaniami polskich związków sportowych? Ano taka, że polskie związki sportowe i ludzie działający tam w większości mają motywacje prawne, czyli zmieniają stan świata przez przepisy, a wszyscy wiemy, jak Polacy podchodzą do przepisów, jak traktują przepisy, a jak przepisy traktują Polaków. Jest to rażące, krzywdzące, działające w złych celach i nie dla korzyści, a dla utrzymania władzy w jednym stanie. Mógłbym tutaj wpływy te bizancyjskie prawa szerzej opowiedzieć, ale są do tego mądrzejsi ludzie. I druga rzecz, to tam jest układ często ideologiczny utrzymania władzy i ekonomiczny, czyli zysku z tego, co się robi. Czyli to są zupełnie odwrotne kierunki. Imopeksis to jest motywacja witalna, rozwój i wychowanie dzieci, motywacja poznawcza, cały czas uczenie się, motywacja Motywacja etyczna, czyli dla dobra innych, i to są trzy motywacje, w których trenerzy Imopeksis łączą się i działają, a związki może bez wiedzy, może dlatego, ale jeżeli wiedza jest, a może celowo działają, działają na poziomie ekonomicznym, wykorzystują innych dla swoich korzyści, działają ze względu na układ przepisu i prawa, który jest rażący, krzywdzący i wszystkie zmiany idą przez prawo, a nie przez zmiany metody funkcjonowania. I trzecia to ideologiczna w myśl jakiejś <laughs> rzeczy, która nie jest do końca etyczna i tak dalej. I łatwiej stracić siebie na rzecz przynależnościowy niż tworzyć w zgodzie ze swoim talentem nowy świat. To jest jeszcze jedna rzecz, mi się przypomniała teraz, no to do 15 minut dobijemy, no rekordówka, ale jest o czym gadać. Double Pass, czyli chyba holenderska firma, która zostanie za 3 lata od 2025 do 2028 za audyt w akademiach, klubach piłki nożnej 12 milionów złotych, żebyście po 3 latach się dowiedzieli, czym jest Imopeksis. Cieszę się, że Holendrzy to robią dla Polskiej Federacji, bo wskażą po prostu czynniki, które należy zrobić, czyli kolejne 3 lata wdrożenia. Za 6 lat ktoś z zachodu powie wam wszystko, o czym dzisiaj mówi Tomek Wilczewski, wcześniej mówił profesor Huciński, <laughs> należy zrobić. No ale znowu pytanie, czy wasze dziecko ma tyle lat? Czy jego rozwój się nie skończy? Dzisiaj ma 7 lat, za 6 lat będzie miał 13. Czy on się jeszcze na to załapie? Nie załapie i bezpowrotnie to nie wróci. Kolejny absurd działań instytucjonalnych, czyli audyt, żeby ktoś im powiedział, co robią źle, kiedy mają to koło siebie. No ale nic, my czekamy tylko na zaproszenie, bo to nie jest tak, że będziemy zmieniać świat siłą, zupełnie nie. Kto wyśle zaproszenie, otrzyma wsparcie. I te piłkarskie i edukacyjne rewolucje, dokładnie jak u Magdy Gessler, już się dzieją, bo to, co się gotuje w polskiej edukacji sportowej, jest nie do zjedzenia i my to zmieniamy. I ludzie, którzy mają wysoką etykę i motywację poznawczą i motywacje witalne, idą w tym z nami. Pięknie Wam dziękuję, niech to się niesie, bo tylko my to możemy zrobić w ruchu oddolnym. Całe szczęście, że się budzimy, że zaczynamy widzieć, a nie wierzyć w te wszystkie kłamstwa. Widzieć i wiedzieć, a nie wierzyć w te wszystkie kłamstwa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, wszystkiego najlepszego. Cześć.